Cześć, dzisiaj mam dla Was chyba najbardziej wyczekiwany filmik w ostatnim czasie. Jest to haul szkolny z przyborami szkolnymi i tak dalej. Prosiliście już o ten filmik już pod koniec czerwca, jak ja tu myślałam o wakacjach, a nie o szkole. Ale niestety przyszedł ten czas, że za tydzień szkoła i niestety trzeba było kupić te przybory i tak dalej. I mi się to wcale nie uśmiecha, no ale jak już kupiłam, to stwierdziłam, dobra, jak prosicie, to nagram ten filmik. I właśnie tak się stało, że dzisiaj nagrywam ten filmik, bo naprawdę o ten filmik miałam pytania codziennie, naprawdę. I nie tylko na Asku, nawet na fanpage'u, na prywatnym Facebooku, wszędzie mi o tym pisaliście. Dlatego stwierdziłam, że nie mogę was zostawić bez tego filmiku. Myślę, że zacznę od zeszytów, a później przejdę do tych wszystkich takich dupereli. Dobra, więc takie duże zeszyty A cztery mam cztery. Pierwszy jest to taki z babeczkami, on był kupiony w Tesco i on będzie przeznaczony na pewno do matematyki, bo jest duży w kratkę i właśnie też jest kołowy, więc będzie zdecydowanie prościej mi się pisać. Później mam taki kolejny też kołowy, również w kratkę i on też będzie przeznaczony do matematyki. On jest z Oxfordu. Dalej mam jeszcze taki duży kołowy zeszyt, on ma dwieście kartek i on jest puki i on jest przedzielony też takimi przegródkami. I właściwie nie wiem, czy go użyję w tym roku, czy nie, ale może właśnie też, nie wiem, bo myślałam, że kilka przedmiotów tu włożę, ale też w sumie nie wiem, jaki będę miała plan i w sumie nie mam dużo przedmiotów w tym roku, więc nie wiem, zobaczę. A w razie czego to zostanie do przyszłego roku. I jeszcze jeden taki e, też w kratkę duży A cztery, tym razem już nie kołowy, ale właśnie też mi się bardzo podoba tutaj ten, e, ta grafika, co tutaj jest, bo to jest właśnie chyba Nowy Jork, tak mi się wydaje. I również będzie do matematyki i on ma dziewięćdziesiąt sześć kartek. E, kołowy mam jeszcze taki malutki, on jest z Empiku. Mm, I tutaj właśnie też jest w kratkę i ma czt- takie cztery przydzia- przedziałki, jak to się mówi. Właśnie jego chyba będę miała do przyrody, tak mi się wydaje, bo właśnie z myślą o tym właściwie go kupowałam. Teraz te najpopularniejsze zeszyty oksfordowe. Tutaj mam dwa osobne kupione, ten jest sześćdziesięciokartkowy w kratkę, a ten osiemdziesięciokartkowy w linię. I w kratkę mam jeszcze trzy, y, różowy, pomarańczowy i zielony, również sześćdziesięciokartkowe. I jeszcze kilka zeszytów. Tutaj w linie mam taki, strasznie mi się spodobał, właśnie z aparatem, więc tak coś dla mnie. I on jest w linie. Aha, i w ogóle większość tych rzeczy była kupowana w Tesco. I w linie jeszcze jakiś miałam, mi się wydaje. Aha, i jeszcze ten taki mam w linie właśnie w zeszłym roku też go miałam, on jest taką sową. E, też w linie.
I jeszcze trzy w kratkę mam. Najbardziej mi się podoba ten, właśnie z takim rowerem. I on jest osiemdziesięciokartkowy w kratkę. Mm, a nie, jeszcze ten mam w linie. Z taką myszką Miki. Czyli na pewno w linie zostanie mi jakiś e, do trzeciej klasy, bo tyle w linie raczej nie wykorzystam. I w kratkę mam jeszcze taki dziewięć, nie, osiemdziesięciokartkowy. Więc zeszytów trochę kupiłam, pomimo tego, że nie chciałam tyle kupować, bo mi nie jest tyle potrzebnych w tym roku. E, ale cóż, najwyżej zostanie do przyszłego roku. dziesięć takich długopisów z Bika. Mm, ja lubię właśnie nimi pisać, więc sobie wzięłam taki zestaw. Ołówki również z Bika, te takie najwygodniejsze, one są dla mnie, najbardziej lubię nimi pisać. Cztery takie, no. E, takie cztery cienkopisy, bo e, i te sobie kupiłam z Maped. Takie cienkopisy cztery. Tu jest niebieski, zielony, różowy i pomarańczowy, więc takie dość wyraziste kolory. I jeszcze zakreślacze, takie cztery i y, takie, tutaj też jest dwa zielone, dwa żółte i jeden różowy. Mm. Więc y, zakreślacze tak, u mnie bardzo szybko schodzą zakreślacze, bo ja lubię dużo podkreślać, dużo zakreślać, podkreślać i tak dalej, więc u mnie to jest taki must have. Kolejny must have u każdego w szkole to są korektory. Tutaj takie dwa z Tesco i jeszcze takie w taśmie z Biedronki. Tylko tutaj już jednego nie ma. Gumki do mazania, taki zestaw trzech gumek z Maped, właśnie podobno są bardzo dobre, więc no. Co do jakichś karteczek, to takie małe karteczki e, z Lirlic, nie wiem jak to się czyta. Takie i takie samo przylepne też takie serduszka, na przykład żeby sobie coś napisać, przykleić gdzieś przy biurku albo coś, żebym nie zapomniała, więc tak, to też się przyda. A jeszcze jakieś tam dwa kleje, taśma, blok techniczny z kolorowymi kartkami, dlatego że właśnie w pierwszej liceum y, potrzebowałam właśnie jakąś kolorową kartkę i nie miałam, więc stwierdziłam, że do drugiej sobie kupię. Nie wiem po co mi w liceum kolorowe kartki, ale w razie czego będę mieć. Taki kalkulator sobie w Tesco chyba kupiłam. Chyba tak, on chyba z Tesco, e, bo mój się zepsuł e, i, i musiałam sobie właśnie jakiś taki malutki kupić. Ale ja już go kupowałam właśnie pod koniec yy, pierwszej klasy. Ale wam go tutaj pokazuję, bo jest bardzo fajny, fajnie się sprawdza. Jest mały, wygodny, więc... Co do piórnika, to sobie zamówiłam ze strony dealsale. Taki piórnik, dokładnie go zobaczycie w haulu z tej strony. I ostatnie dwie rzeczy to są takie ściągi jakby, takie pomoce naukowe z matematyki sobie stwierdziłam, że kupię. Tutaj mam wzory trygonometryczne, trygonometrię, geometrię, I tutaj z tyłu też geometria. Drogi nie była, przynajmniej się przyda, bo tutaj będę miała wszystkie te takie wzory i tak dalej, więc tak. Okej, więc to byłby cały ten filmik, na który tak czekaliście. Mam nadzieję, że cieszycie się, że jest ten filmik, że wam się spodobał. Możecie zostawić kciuka w górę. Nie pytajcie proszę, czy będą jeszcze jakieś filmiki z Back to School, bo może nagram jeszcze jeden, yy, ale dokładnie nie wiem, bo jakoś specjalnie nie przygotowywałam się na tą serię. Ale pewnie nie cieszycie się z tego, że zacznie szkoła. K- każdy, kto się nie cieszy. Każdy, kto się nie cieszy, łapka w górę, bo ja bym dała ze sto takich łapek. Bo ja naprawdę nie chcę iść, ale no cóż, trzeba. To trzeba. Damy radę, nie? Tak. I więc zapraszam Was do opisu, gdzie znajdziecie wszystkie social media, gdzie można mnie znaleźć. I okej, to byłoby już wszystko. Mam nadzieję, że fajnie korzystacie z tych ostatnich dni wakacji. I widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa! I możecie też zapraszać mnie na Snapchata, dlatego że Snapchatowicze mają lepiej i już będą wiedzieli, że ten filmik jest nagrany. Dlatego tutaj macie moją nazwę na Snapchacie i zapraszać.